Cześć, jako że dzisiaj wyjeżdżamy do Częstochowy, to postanowiłam nagrać pierwszego vloga. Mam nadzieję, że wyjdzie, jeżeli wyjdzie, to pewnie obejrzycie go, jeżeli nie, to nawet nie użyj światła dziennego. I pokażę Wam właśnie, jak my się odżywiamy w czasie podróży, na jakich posiłkach bazujemy, jak to u nas wygląda, czy liczymy kalorie, czy raczej idziemy na całość. Tak, żeby pokazać Wam, że... Tego miałeś nie pokazywać. No, ale ogólnie wypiliśmy dzisiaj tylko kawę. Niedługo będziemy jeść, raczej Tomek już je. Pierwsze śniadanie i zazwyczaj u nas to jest serek wiejski i buła. I do tego jeszcze... A, zapomniałam ci dać zioła.
No dzięki, kochanie.
Zioła. Ja zawsze muszę mieć do serka wiejskiego coś dobrego. I tak to właśnie u nas wygląda. Zawsze ten pierwszy posiłek to jest serek wiejski bądź jakiś napój proteinowy. I potem, potem gdzieś idziemy na szamę. Ale to się dowiecie pewnie, jak to będzie wyglądało potem. I tak właśnie będzie się prezentować pierwszy posiłek, czyli serek wiejski, coś do posypania i buła. Może to nie jest dietetyczny posiłek, ale jeżeli nie próbowaliście, to, to nie próbujcie, bo no, to Oreo to jest najlepsze, jakie jadłam. Jak widać, już ktoś tu nawet zjadł.
Kto?
No nie wiem, może ty mi powiesz.
Ja nie wiem.
I podczas podróży to wygląda zazwyczaj tak, że biorę ze sobą laptopa i w ten czas, kiedy jedziemy, mogę odpisać na wszystkie wiadomości. Także to mi się podoba najbardziej w pracy mobilnej, że potrzebny mi po prostu laptop, internet i da się wszystko załatwić. Dobra, idę dalej odpisywać. Jesteśmy w Częstochowie, jak po nas widać, jesteśmy dosyć zmęczeni, osowiali i właśnie dzisiaj jest bardzo ponuro.
Zmęczeni.
Ja wam zaprezentuję. Jak sami widzicie, nie ma totalnie słońca i taka ciekawostka, że ma to związek właśnie yy, z ekspozycją na słońce, czyli jeżeli tego słońca jest mało i my się nie wystawiamy na ekspozycję, to poziom serotoniny w naszym organizmie spada. I to ma też związek z tym, że czujemy się tacy yy, osowiali, zmęczeni, nic nam się nie chce. A jak wiecie bądź nie, właśnie poziom serotoniny jest skorelowany z naszym rytmem domowym i przez to, że jej poziom się obniża, wzrasta poziom melatoniny. Dlatego właśnie podczas takich szaroburych dni jesteśmy bardzo senni i kofeina nie pomaga, prawda?
No.
No, no to, to, to widać po odpowiedzi, że totalnie nie pomaga. My się już zakwaterowaliśmy i teraz idziemy na szamę i zaraz Wam pokażę, co będziemy jeść. I jak sami widzicie, zawsze jak idziecie do jakiejś restauracji, to macie podaną gramaturę posiłku i w łatwy sposób można oszacować wtedy kalorykę produktu. Wiadomo, że ona nigdy nie będzie dokładna, ale zawsze lepiej przyjąć jakikolwiek szacunek, niż potem iść na całość. Także pokażę Wam za chwilę na przykładzie, jak ja będę mm, szacować kalorykę mojego dania. Tomasz sobie jeszcze zamówił zupę.
Tomasz.
Ty nigdy do mnie tak nie mówisz. Kamera cię stresuje.
No ale jestem przy... Stresuje mnie. <clears throat> Cięcie, jeszcze raz będzie.
Mmm, no pyszne.
<laughs> Tomek sobie zamówił zupę. Jest to krem z pomidorów. Jak w smaku?
Ile, to ile może mieć kalorii?
No właśnie, jak teraz oszacować, jak oszacować krem?
To jest śmietana w środku.
Zazwyczaj taki krem z pomidorów ma mniej więcej porcja sto kalorii, trzysta i zależy właśnie na czym jest zrobiona, bo jeżeli na jogurcie naturalnym, no to wtedy ta kaloryczność oczywiście jest niższa, jeżeli na śmietanie, no to bym przyjęła minimum te trzysta do czterystu kalorii z pieczywem.
No to na śmietanie. Tak generalnie to ona jest znacznie lepsza w oszacowywaniu, ile kalorii ma dane danie. I ją testowałem na wiele różnych sposobów.
Testowa.
Typu, no to zabrzmiało może dwuznacznie, ale e, zdarza się tak, że mamy jakiś posiłek, ja wiem dokładnie, co tam jest i każę Karolinie oszacować. Potem pokazuję jej wyliczenia fitatu i okazuje się, że do pięćdziesięciu kalorii e, zgadła, także dla mnie to jest chore.
Tak, zanim zaczęliśmy razem, zanim zaczęliśmy się spotykać, to Tomek na mnie przeprowadził takie testy, czy jestem dobrą kandydatką na oszacowywanie makro.
Mój kalkulator prywatny.
Ale zdałam test.
Bo jak internet nie działa, to pytam ją.
Tak. No w sumie jak wychodzimy ze znajomymi, to tak właśnie bywa. Ej, Karolina, ile to ma kalorii?
No.
Aczkolwiek właśnie w sumie może wam kiedyś nagram. O! To jest dobry pomysł na odcinek. Zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć właśnie takie przykładowe posiłki, dania, którymi można się w fajny sposób zasycić. I właśnie jednym z nich są kremy, wszelkie kremy.
Kremy, no.
No. Swego.
Ale to nawet wychodzi w badaniach, gdzie kremy mają ogólnie bardzo wysoki indeks sytości.
No u nas to...
Zwłaszcza jeżeli są kawałki warzyw też.
O. W praktyce u nas to zastosowaliśmy właśnie pod koniec redukcji w zeszłym roku. Kiedy się przygotowaliśmy do sesji, to pod koniec szły już same kremy.
No.
Sobie robiliśmy naprawdę kilka litrów na dzień i już jedliśmy przed sesją, jak byliśmy głodni, żeby się najeść po prostu. Także jeżeli macie mało kalorii w diecie, to właśnie fajnie jest sobie robić wszelkiego rodzaju kremy. Co myśleć? Widzicie? Zabrał mnie do restauracji i sam ja muszę czekać. Taki chłop to skarb. Dba o linię. Przyszła szarma. Tomek ma z serem, ja mam bez i teraz jak ja to oszacowuję. Czyli mamy frytki, mamy kurczaka, mamy pitę i surówki. Zazwyczaj surówek jest około stu pięćdziesięciu gramach w restauracjach. Tutaj akurat frytek mamy sto dwadzieścia, również było podane. Mięso jest zazwyczaj sto pięćdziesiąt. I przyjmuję sobie szacunkowe wartości, czyli mniej więcej sto pięćdziesiąt gramów surówki ma około stu sześćdziesięciu kalorii, pita ma dwieście do dwieście pięćdziesiąt, frytki w stu gramach mają około sto pięćdziesiąt, także można przyjąć dwieście.
Mięso sto pięćdziesiąt, czyli około sto pięćdziesiąt kalorii, plus zawsze dodaję jakieś dwadzieścia trzydzieści gramów tłuszczu. Mniej więcej ta kaloryka takiego dania mniej więcej wynosi tysiąc kalorii. Także jak na razie zjedliśmy pierwszy posiłek, który składa się właśnie z tej bułki serka wiejskiego, teraz ta szarma, czyli można powiedzieć, że tysiąc czterysta do tysiąc pięćset kalorii te dwa posiłki będą miały. Dobra, ja nie podołałam, pitę zostawiłam. Tomasz, jak widać, wszystko wymiótł. Był mega głodny. Mniej więcej mówiłam, to tego posiłku przyjmuję jakieś tysiąc kalorii. U Tomka to było zapiekane jeszcze z serem, także powiedziałabym tysiąc dwieście. I zawsze mniej więcej przyjmuję sobie jakiś zakres kalorii. Może być to tysiąc, tysiąc dwieście i zawsze biorę to, co jest wyżej, bo nigdy nie mam pewności na przykład, czy kucharzowi nie wlało się więcej oliwy, czy tutaj trochę więcej mięsa nie dał niż jest zapisane w menu. Także jeżeli cokolwiek już szacujecie, to przyjmijcie sobie jakiś zakres i zazwyczaj bierzcie tą górną granicę. Ogólnie my mamy taką zasadę też, że na wyjazdach po prostu tych kalorii nie liczymy, bo
No bo po co?
<laughs> no, na wyjazdach mamy po prostu taką <laughs> zasadę, że nie liczymy, bo chcemy odpocząć i ogólnie też teraz podczas...
No bo nic się nie stanie w ciągu dwudniowego wyjazdu, nic się nie wydarzy, a przynajmniej macie spokojną głowę i nie musicie nerwowo oszacowywać nie wiadomo czego. Oczywiście no, to zależy od celu waszego, bo jeżeli waszym celem jest powiedzmy sesja zdjęciowa i macie do tego mało czasu, no to wiadomo, że trzeba się poświęcić. No ale jeżeli waszym celem jest po prostu rek- rekreacja, dobrze wyglądać, no to tak czy siak osiągniecie swój cel.
Tak. No i przede wszystkim zadbacie o y, komfort psychiczny na wyjazdach, żeby się nie stresować, ile tych kalorii dokładnie wyjdzie. Dobra, i teraz idziemy na spotkanie
To będzie, to spotkanie będzie zrelacjonowane u mnie na kanale, natomiast no, część osób, część, spora część osób chciała właśnie, żebym przyjechał tutaj do Częstochowy, spotkał się z Przemkiem, jest to wiceprezes firmy X KOM, także będziemy to właśnie relacjonować i pokażemy jego przemianę.
u Tomka na Konrada. Tak, i raczej pójdziemy na kolację na sushi. Pewnie tam już nie będę brała aparatu, jedynie nagram telefonem, jak to wygląda. I zazwyczaj szacunki dla sushi robię takie, że przyjmuję pięćdziesiąt osiemdziesiąt kalorii na każdy kawałek, zależnie od tego, z czym on jest tam w środku.
Mhm.
No, także mamy nadzieję, że się podobało. Pierwszy vlog za mną i za tobą też, czy ty już miałeś na swoim kanale?
Miałem, ale no generalnie nie, cały czas tak, też się przekonuję do tej formy wideo.
Dobra, to, to u mnie. <laughs> No, także w razie czego to zostawiajcie łapki w górę, jak się podobało. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!